Hej moi drodzy, witam was! Ostatnio za sprawą Microsoftu w branży gier nie możemy narzekać na jakąkolwiek nudę. No bo czy tutaj Microsoft wykupuje Activision Blizzard, czy z drugiej strony wykupuje ZeniMax, do którego należy chociażby Bethesda, to jeszcze na trzecim polu gdzieś tam coś tam sobie dłubie powoli przy swojej hybrydowości gier, w tym również przy swoim Game Passie. A dzisiaj właśnie się skupimy na tej hybrydowości, a dokładniej mówiąc na nadchodzącej hybrydowej konsoli Xbox od Microsoftu. Czy ona ma szansę powodzenie? No, na to pytanie dzisiaj postaram się Wam właśnie odpowiedzieć. Więc już nie przedłużam, życzę Wam miłego i przyjemnego oglądania, a my widzimy się, słyszymy zaraz po intrze. Od czasu ukazania się Xbox Series S, czyli właśnie słabszej budżetowej konsoli Microsoftu, korporacja z Redmond przypięto łatkę tej, która spowalnia rozwój branży gier i nie ułatwia życia twórcom cyfrowej kultury. Reputacja zielonego obozu ma jednak szansę się poprawić, a to za sprawą właśnie tajemniczej hybrydowej technologii, na którą firma ma już rzekomo pracować od pewnego czasu. Tym, którzy może przespali ostatnie tygodnie, wyjaśnię tylko, że najprawdopodobniej na skutek urzędniczego błędu doszło do niedawnego ogromnego wycieku poufnych informacji Microsoftu. Wśród nich znalazły się plany firmy dotyczące rozwijanych przez nią technologii, tworzenia gier oraz strategii dalszego podboju rynku. Trzeba jednak pamiętać, że wyciekłe dane pochodzą z początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a dwa lata to w Dolinie Krzemowej kawał czasu. Wystarczy zresztą spojrzeć na zawarte w dokumentach daty, by spostrzec, że części planów nie udało się zrealizować w wyznaczonym terminie. Tylko teraz pytanie, czy nie udało się zrealizować, czy Microsoft się wcześniej skapł i po prostu sw-, swoją strategię już dawno zmienił.
I to jest właśnie coś, na co musimy przy tych dokumentach, analizując je, zwrócić baczną uwagę, że Microsoft oczywiście o tym wycieku się dowiedział, więc już dawno swoją politykę zmienił. Więc to, co już, już tutaj wyciekło, należy traktować z wielkim przymrużeniem oka. I potraktować to tak, jak tylko w formie takiej jakby, nie wiem, takiej drogowskazu, w którym kierunku chce iść po prostu Microsoft. Na pewno nie przywiązywać się jeden do jeden do tego, co jest w tych dokumentach zawarte. Najpewniej nadal aktualnym i rozwijanym pomysłem firmy jest jednak konsola właśnie kolejnej generacji, która planowo ma ukazać się w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Według upublicznionych dokumentów miałaby ona być platformą hybrydową, a więc taką, która jednocześnie wykorzystuje moc samej konsoli oraz właśnie chmurę Microsoftu, czyli infrastrukturę zlokalizowaną w serwerach Microsoftu, z którą gracze łączyliby się przez internet. Dzięki temu gry uruchamiane na nowym Xboxie mogłyby teoretycznie wykorzystywać znacznie większe zasoby sprzętowe, oferując między innymi lepszą wydajność i wyższą jakość grafiki w grach. I teraz właśnie pytanie, czy to jest rewolucja, czy jednak po prostu ewolucja? Dajcie znać w komentarzach. Część komentatorów sądzi, że chmura mogłaby również posłużyć Xboxowi do wykorzystywania zaawansowanej technologii sztucznej inteligencji, potrzebującej znacznie więcej mocy obliczeniowej niż może dać sama konsola. Dzięki chmurze zatem algorytmy uczenia maszynowego byłyby w stanie jeszcze skuteczniej generować wyższą rozdzielczość obrazu oraz dodatkowe klatki. Ucieszyliby się też miłośnicy gier online, bo zaawansowane sieci neuronowe byłyby w stanie pomóc w wykrywaniu oszustów i toksycznych zachowań graczy, a także zwiększyć inteligencję komputerowych przeciwników. I tutaj też, co jest ważne do podkreślenia, to jest to, że dzięki zastosowaniu chmury sama konsola mogłaby być jeszcze mniejsza i jeszcze chudsza, co by pozwoliło jeszcze ją lepiej gdzieś tam ukryć w odmętach swoich szafek, tak żeby jej nie było widać, a jednocześnie, żeby móc grać na najwyższych możliwych rozdzielczościach i w najwyższych możliwych F P S-ach. Ale jak wiemy, i pewnie część z Was na pewno wie z praktyki, nawet firmy należące do samego Microsoftu nie korzystają z tej technologii, żeby grać co najmniej w sześćdziesięciu klatkach na sekundę przy tej najnowszej kon-, najnowszej generacji konsol. Co jest według mnie takim trochę strzałem w stopę, bo te, sam, bo te konsole najnowszej generacji już są w stanie jak najbardziej obsłużyć cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. A jednak dlaczegoś nawet te studia należące do Microsoftu z tego nie korzystają. To jest według mnie najdziwniejsze.
Ale właśnie te wszystkie zastosowania, które przed chwilką wam wymieniłem, poprawiłyby jedynie to, co dziś jest już w grach obecne. Prawdziwą rewolucję przyniosłaby dopiero wykorzystanie sieci neuronowych do dynamicznego generowania N P C-ów, dialogów czy nawet całych historii. Produkcje, w których postaci oraz światy reagowałyby na nasze działania zawsze w unikatowy sposób, a nie w taki, jaki został przewidziany i oskryptowany przez twórców. Otworzyłoby zupełnie nowy rozdział nie tylko cyfrowej rozgrywki, ale i właśnie całej cyfrowej kultury. I tutaj się też trochę zatrzymam, bo wyobraźcie sobie chociażby takiego Assassin's Creed Mirage, który ostatnio wyszedł, a na którego ostatnio materiały trochę zrobiłem. Polecam, macie je wszystkie na pewno w opisie. To on by posiadał unikatową fabułę, zależnie od tego, kto jakby grał. I to jest według mnie coś, co może być takim game changerem w branży gier komputerowych, tak mi się wydaje, i w ogóle zbieżność słów, ale wiecie, o co mi chodzi. I mam nadzieję, że to zostanie również wprowadzone, bo jakby była taka możliwość, albo taki, nie wiem, powiedzmy, le-, lecąc dalej form-, w-, z wyobraźnią, gdyby był taki przełącznik w każdej grze, że możemy jeden suwak przełączyć i mamy do dyspozycji na, na przykład unikatową fabułę, albo możemy ten przesuwak wyłączyć i mamy do dyspozycji to, co nam twórcy przygotowali. I wtedy na przykład konsola nie korzystałaby w ogóle z chmury. I według mnie to mogłoby być też ciekawym pomysłem, które na tu i na teraz wymyśliłem, a którego nie miałem w skrypcie, więc no to, to mi się wydaje, że to może być takim przełomem największym, żeby dać nam graczom właśnie wybór tego, czy chcemy, aby chmura z nami współdziałała, czy jednak nie. No bo też wiemy, że do tego aspektu też trzeba dodać szybkość łącza internetowego, o którym wspomnę za chwilę. Ale jak wiemy, w szczególności na wsi w Polsce, ta szybkość łącza internetowego nie jest jakaś zawrotna. Więc właśnie ta opcja by się przydała dla osób, które nie mają szybkości internetu pokroju, nie wiem, jeden gigabit na sekundę, który by się chyba do tej technologii jak najbardziej przydał. I to, co właśnie mówiłem przed chwilą, czyli właśnie sceptycy, do których ja chyba należę tej technologii, wspominają, że Xbox w takim przypadku potrzebowałby stabilnego i jednocześnie silnego połączenia z internetem, by nieprzerwalnie wymieniać bardzo duże pakiety danych pomiędzy konsolą a serwerami Microsoftu. Z czymś takim mamy już wprawdzie do czynienia w przypadku streamowania gier w usłudze Xbox Cloud Gaming, czy również na przykład w grze Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwudziestego dwa, która nieustannie pobiera aktualne mapy odwiedzanej okolicy i wyświetla je na ekranie. Mowa tutaj jednak o zupełnie innej skali wykorzystania tej technologii.
Ale właśnie coś, co tutaj też trzeba wspomnieć, to jest to to, że jakby w przyszłości Microsoftowi udało się te technologie przenieść również na pecety, to mogłoby może nie ograniczyć, znaczy mogłoby na pewno ograniczyć, ale na pewno nie wyeliminować w całości piractwa gier, gier komputerowych. Ale jak wiemy, wszystko da się obejść. Wiem, że są sposoby zagrania w Microsoft Flight Simulator w wersji pirackiej. I wiem, że to w miarę stabilnie działa i działa mniej więcej tak, jakbyśmy tą grę kupili. Ale właśnie, czy tę technologię, o której dzisiaj mówię, hybrydową, również dałoby się w ten sposób oszukać? No jak wiemy, nie ma zabezpieczeń nie do złamania. Wszystko da się jakoś złamać. I pytanie, czy kreatywność nasza ludzka złamie również tą hybrydową technologię? Myślę, że prędzej czy później raczej tak. Ale czy jest to możliwe, to tego nie wiem, bo na tym się tutaj nie znam. To pokaże nam na pewno niedaleka przyszłość. I to, o czym również tutaj trzeba przy okazji tego materiału wspomnieć, to jest to to, że duże aktualizacje oraz dominująca obecna cyfrowa sprzedaż gier pokazują, że społeczność graczy musiała już zdążyć się przyzwyczaić do tego, że granie w gry wymaga dziś dysponowania przyzwoitym połączeniem. I to nawet w solowych produkcjach. Ponadto Microsoft nie sugeruje wcale, że stałe połączenie będzie konieczne do uruchomienia każdej gry, a raczej jedynie tych, które będą korzystać z rozwiązań chmurowych. I paradoksalnie to właśnie jest moim największym problemem obecnej nam hybrydowości. Bo ile studiów zdecyduje się tworzyć gry, które będą opierać się na tak zaawansowanym, a dziś niedostępnych jeszcze technologiach? Ile z nich zechce dostarczyć choćby specjalny tryb wyższej jakości zasilanej mocą chmury, skoro już dziś coraz więcej twórców decyduje się zignorować potrzeby bardziej wymagających graczy, oferując konsolowcom tylko jedynie wariant rozdzielczości i wydajności. Dotyczy to nawet, o czym mówiłem wcześniej, właśnie studiów należących do samego Microsoftu. Twórcy Starfielda nie byli przecież w stanie wycisnąć z najnowszego Xboxa, nawet Series X, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt klatek na sekundę. A zapomniany już Redfall dopiero po paru miesiącach od premiery otrzymał łatkę, która pozwala bawić się przy wyższej liczbie F P S-ów. I to jest według mnie taki paradoks, do którego weszliśmy przy przechodzeniu na najnowszą generację konsol. Bo one są w stanie obsłużyć te cztery K i sześćdziesiąt, i sześćdziesiąt F P S-ów na sekundę. Ale czemuś twórcy gier nie chcą tego implementować na tych konsolach, a to jest według mnie standard, na który teraz powinniśmy właśnie przejść. Wobec tego problemu możliwymi wydają mi się tylko i wyłącznie dwa scenariusze.
Albo Microsoft ponownie, jak to miało przy okazji miejsce Kinecta, zaryzykuje i stworzy technologię, która umrze w ciągu kilku lat, ponieważ nikomu nie będzie się opłacało jej wspierać, albo, co jest według mnie jeszcze bardziej prawdopodobne, to jest to to, że hybrydowa technologia wcale nie będzie tak bardzo rewolucyjna, jak niektórzy chcą wierzyć. Nowy Xbox może i będzie radził sobie lepiej z plagą toksycznych graczy oraz oszustów, streamowane gier będzie oferować natywną rozdzielczość, a Ziemia w nowym symulatorze latania będzie prezentować się jeszcze bardziej wiarygodnie. Marzenia o tej rewolucji czyhającej u bram można według mnie włożyć jednak pomiędzy bajki. Ale z drugiej strony znów uważam, że kto nie próbuje, ten nie ma. No bo trzeba trochę kombinować, trzeba próbować, a nuż może się to Microsoftowi jak najbardziej opłacić. I kolejnym aspektem, o którym tutaj również muszę wspomnieć, jest to to, że zarówno Microsoft, jak i również chociażby Sony badają na bieżąco rynek i potrzeby nas graczy. I może z tych badań marketingowych wychodzi to, że my gracze potrzebujemy tej hybrydowej konsoli, ale jeszcze tego nie wiemy. Ale właśnie zadaniem marketingu między innymi jest przewidywać nasze zapotrzebowania. I może właśnie z tych badań wychodzi, że my takiej technologii tutaj potrzebujemy, ale jeszcze ja czy ty o tym tutaj nie wiemy. I tak samo może było przy okazji właśnie Kinecta, że z badań wyszło, że to może być rewolucja, że my tego chcemy, ale po wprowadzeniu na rynek jednak okazało się to po prostu stratą kasy. No ale tak jak powiedziałem, trzeba kombinować, bo kto nie kombinuje, ten nie ma, ten nie wygrywa. Zresztą, tak samo jak montaż, który ja bardzo uwielbiam, jest do tego, żeby się nim bawić. Oczywiście jak ma się czas i kasę, to jak, jak najbardziej trzeba kombinować, bo z kombinowania czasami mogą wyjść perełki. No, najlepszym, najbardziej wiarygodnym tutaj przykładem skombinowania jest chociażby Netflix, który ma taką politykę, że on wydaje kasę na lewo i na prawo na różne produkcje, licząc na to, że z tych różnych produkcji przynajmniej jedna okaże się jakąś formą game changera dla tego serwisu streamu-, streamingowego. I może w ten sposób właśnie podchodzi Microsoft, że wydaje kasę na lewo i na prawo kombinując, a nuż się może w końcu jemu coś uda tutaj zrewolucjonizować na tyle, że Sony będzie musiało się do tego dostosować. A jak się będzie musiało dostosować, to wiecie, wszelkie patenty i tak dalej, one kosztują, nie? No właśnie. I może w końcu Microsoft przyjdzie i będzie dzierżył to, to berło tego lidera, jeśli chodzi o konsolę, bo póki co, przynajmniej dla mnie, to Sony dzierży to berło nieprzerwalnie, mimo tego, co się ostatnio u Sony dzieje.
Nie jest zresztą tajemnicą, że kluczowym elementem strategii Microsoftu nie jest wcale nowa konsola, lecz właśnie usługa Game Pass. Z ujawnionej korespondencji wynika wręcz, że od liczby abonamentów korporacja uzależnia swoje być albo nie być na rynku gier i konsol. Czymkolwiek zatem będzie hybrydowy Xbox, jest bardzo mało prawdopodobne, by pozwolił on na coś, czego nie zaoferuje zwykłe granie w chmurze. Microsoftowi zależy bowiem na tym, aby użytkownicy Game Passa mogli bawić się nawet na konsoli czy komputerze, ale wyłącznie z użyciem telewizora lub telefonu. I jest to jedyna rewolucja zielonych, w której powodzenie jak najbardziej wierzę. A wy, moi drodzy, wierzycie w to powodzenie tej technologii Game Passa, czy jednak nie? Bo według mnie to też może być takie coś rewolucyjne, że można mieć na przykład stary telefon, nie jakiś topowy, nie najlepszy, ale będzie na nim można zagrać w najnowsze topowe gry w oparciu o usługę Game Pass. Zresztą w tą stronę już trochę idzie najnowszy iPhone, który ma właśnie zaoferować wsparcie w graniu dla najnowszych gier. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie na tym iPhone'ie. Trochę tutaj też jestem sceptyczny. No ale to zobaczymy, bo jeszcze nie widziałem pierwszych testów, może już są, ale ja nie widziałem pierwszych testów, jak wygląda granie w najnowsze, topowe tytuły triple A na najnowszym iPhone'ie. Może jest to przyjemne i komfortowe, ale dla mnie to tak chyba trochę nie do końca. Bo mimo tego, że, najnow-, że najnowszy iPhone ma duży ekran, to mimo wszystko no, to może nie być takie komfortowe, jak to się może wydawać na pierwszy rzut oka, ale przynajmniej dla mnie. Dobrze, to moi drodzy, to będzie na tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za poświęcony czas, za uwagę i widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć!